Poprzednim razem udało nam się wejść do snu Herobrine'a. Okazało się, że była to pułapka, dlatego też tym razem będziemy ostrożniejsi. Udajemy się do snu Roxa. Mam nadzieję, że niczego nie podejrzewa. Okej, Marcin, któryś z tych domów jest domem Roxa? Myślisz, że to jest ten największy?
Ej, myślisz... Ej, stary, jak to jest ten największy dom, to...
Nie mam bladego pojęcia, bo ty nie byłeś u Roxa, nie?
Nie, ej, to jest...
W tej chacie.
Nie, w nowej nie byłem, stary, ale nie, no...
Hmm.
Jak to będzie dom Roxa, jest na...
Ale to nie będzie podejrzane w ogóle, że tak przychodzimy do niego?
Patrz!
Czekaj, Rox M B.
Rox M B jest napisane.
Okej, ale to jest jego dom, myślisz? Czy po prostu ktoś napisał tabliczkę Rox M B?
No, ja... Znaczy...
Czy jest... I w ogóle stary, co ty masz na szyi?
Wydaje mi się, że...
Wiesz, że ty masz...
Pa, pa, pa!
Ty masz yy, yy, żmiję.
Widziałem Roxa!
Jest Rox tam? O, dobra, okej.
Tak, biega.
Myślisz, że nas pozna?
Ej, jakby, ej, a nie ma tu jakiegoś dzwonka, żebyśmy zadzwonili?
Yy, nie wiem. Nie, dobra.
Może, bo coś krzyknijmy?
To co, wbijmy mu na chatę, stary, myślę, że się ucieszy, okej?
Tak mega chamsko? Jakby...
Ta, jasne, myślę, że to spoko.
Dobra, okej, okej, dobra.
Okej. Okay. Siema, Roxu!
Siema!
Yo!
O,
Siema,
Ładną
cześć, cześć panowie,
cześć!
masz chatę, stary!
Cześć, Rox!
siemanko.
Ej, wielka ta chata, o
Co wy tutaj robicie?
No, w
kurde.
Ha, dzięki.
sumie to przyszliśmy cię odwiedzić.
Moja nowa chata, słuchajcie, no właśnie, właśnie tak się wbiliście, że wyrenderowałem, słuchajcie, odcinek i, i
Tak. No.
Mm.
mam tutaj kuchenkę i teraz y, myślę, jak tę kuchnię swoją zbudować.
A, to ty się urządzasz dopiero, czy jak to jest?
Właśnie, bo tak jakby,
Co mówisz?
Ty się urządzasz dopiero, tak?
no, urządzasz jeszcze widzę, no ale nowocześnie tu masz, naprawdę.
No tak, no właśnie, dopiero to planuję, nie?
A, no taki modern house w
Mhm.
O, tutaj kuchenka, patrzcie, na bogato będą dwie pod
sumie, kurde.
Wow.
rząd, nie? No bo jakbym chciał
Dobra, dobra,
Wow!
gotować więcej, no to czemu nie, no.
bajer, coś się, to się powodzi, fajnie.
Ej, no powodzi ci się, serio, fajnie, fajnie.
Fajnie, fajnie. Spoko, a masz, masz jakieś żarcie?
A dzięki, dzięki, że się podoba.
A masz coś, właśnie,
Później was oprowadzić mogę,
Yy,
no jak
ale...
o, ja chętnie, ja chętnie, bardzo chętnie.
najbardziej, stary, ale yy, masz coś do jedzenia?
Jakieś jedzenie masz?
Bo w sumie
Właśnie.
No,
zgłodnieliśmy.
No.
no właśnie mam coś do jedzenia, bo lodówkę tylko mam, jak widzicie tutaj, więc... Yy, ale wiecie co ja mam?
A, a co w niej masz? A.
Czekajcie, czekajcie, mam ciastka jakieś
Hmm.
O!
O, ciastka, tak, tak, tak,
Ciastka, ja,
yy, i mam mleko
tak, tak.
ja lubię, ja
tylko.
Ciastko będzie mega.
lubię ciastka, bardzo lubię
Tak?
Bardzo lubię
ciastka, ciastka,
Dobra.
ciastka.
ciastka, ciastka.
Co to jest?
O!
To jest yy, zwierzątko Marcina.
Yy...
Insekt.
Nie, ale, ale...
O!
Yy, a, znaczy, nie wiem w sumie co jest, szczerze mówiąc.
Nie, znaczy... Ja nie, ja nie
On nie będzie
To było na
wiem,
bić, nie?
szyi
Dobra,
ja nie wiem, co to jest.
Marcina.
weź mi to z domu,
Ja nie
Yy,
ej!
wiem, co to jest.
cokolwiek się dzieje, dobra, nie mam tego pojęcia.
Nie mam pojęcia, co to jest.
Nie masz pojęcia? To ja to zabiję, ej!
Zabij to, zabij to! O, dobra, okej.
O,
Dobra, to...
Okay.
dobra, nie ma, nie ma. I słuchajcie.
Ej, to był wąż, mogliśmy wszyscy zginąć.
No właśnie mówiłem, Marcin, mia miałeś to na
Insektów w domu tutaj ma nie być.
Kurde.
ramieniu cały czas.
Naprawdę? O nie, ej, mam coś jeszcze?
No tak!
Nie! Halo!
Nie, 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 nie masz tego fartuch, spoko, spoko.
A, okej, dobra.
Dobra, słuchajcie, panowie, chodźcie, chodźcie, zjemy sobie po ciasteczku. Chodźcie
O,
Okej.
tutaj do
O,
świetnie.
stołu.
burger!
O
Narożnik sobie też kupiłem fajny, nie?
O, okej, fajnie, fajnie, przyda się.
kurde, no, ej, mega, mega, mega.
Proszę bardzo, i, i mleczko tylko mam niestety, nic więcej, kurczę.
Fajnie,
Ale to będzie idealnie,
Eee,
fajnie, przyda się, przyda się, ja bardzo
idealnie,
tak, przyda się?
lubię, ja bardzo
idealnie, no.
No to dobrze.
lubię, no, no. A ja mówię,
O, co to za głowa? Skąd ty masz
A to moja zdobycz,
jak się żyje w takim domu?
taką głowę?
słuchaj, właśnie chciałem się
Co?
Zabiłeś smoka?
przestraszyć tutaj.
Byłeś w Endzie?
No, to moja zdobycz, słuchajcie, dzisiaj byłem na smoku, na polowaniu smoka i, i takiego ubiłem.
O kurde, ale
Co, wam, co wy myślicie?
Mm, mm, nie no, respekt, respekt, respekt.
fajnie, stary. Ej, mogę się napić tej coli, jakby?
Niezły, nie? No pijcie, pijcie, wszystko dla
Dobra,
To ja się wezmę to,
was jest, kurczę.
super, dzięki, dzięki.
nie wiem co to jest, ale fajnie wygląda.
O. O nie, moja kola, zostaw moją kolę, o, super.
To też to, o, jeszcze to wezmę, nie wiem co to, co to jest, no, nie, nawet nie wiem.
O, o, ej, o, zabrałeś mi moją kolę, no dobra,
Ej, ale wiecie
A, sorry, stary.
okej, nieważne jakby.
co? Tak, tak w sumie... Ja myślę, czy tą kuchnię tutaj robić, ale chyba zostawię sobie to na jutro.
A ona tutaj do tego miejsca pasuje w sumie, jakby...
Mm, okej.
Co?
Nie, bo czy jeżeli chcesz nam oddać, to można oddać też kuchnię.
Pasuje?
No, jak chcesz, to możesz dać, nie?
Nie, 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 ja kupiłem sobie, nie mam więcej, no kurczę, nie będę jeździł do Ikei w tej te.
A, a szuka, szukasz jakiegoś kucharza, nie wiem, do pracy czy coś? Ja mogę ci robić jedzenie.
Możemy się u ciebie kimnąć?
O.
Myślę, że będę potrzebować jakiegoś kucharza.
O, super!
Ale właśnie, jeśli chodzi, słuchajcie, e, temat jest taki, że jest już trochę późno i ja dzisiaj nie będę tej kuchni robić, poza tym miałem dzisiaj naprawdę męczący dzień, więc panowie, ja muszę was przeprosić, ale ja będę musiał iść chyba w kimę
A nocleg, a nocleg oferujesz? O.
Eee, nie, no
już, no.
Teraz jakby...
serio, jakby...
No późno wbiliście, no, która jest godzina?
Ej, a, a będzie, ej, a
To
Czekajcie, no.
jakby...
się, się ściemnia, popatrz, jest jeszcze jasno.
No, ale jakby...
Nie wiem, no.
A Roxu, a jakbyśmy mogli zostać u ciebie?
Jeszcze trochę może.
Bo w sumie to mamy daleko do domu.
No właśnie. No, no właśnie.
Aha, e, czekajcie, no to... Mm, którą sypialnię by tu wybrać? Czwartą, trzecią, tą piątą?
Znaczy, możemy się zdrzemnąć nawet na kanapie, jak coś.
No tutaj, ja,
Wow, piątą?
Na kanapie?
ja, no, no, no.
Tak, będzie spoko.
A wygodnie wam będzie na pewno, bo te sypialnie są w remoncie, słuchajcie, dopiero, no.
Ja, ja tutaj, ja tutaj będę spał.
Nie, no to spoko, możemy tutaj skimnąć.
Nie, damy radę, spokojnie.
Dacie radę?
Zmieścimy się.
W sensie jesteśmy mali, nie?
Ta, ta.
No, zmieścimy się, no spokojnie.
Ta, mamy ciastka nawet własne.
Aha, no dobrze, no to macie jeszcze większy zapas jakby co, tutaj więcej
Tak, dokładnie. I mleko jakby... O,
Okej, dobra. O, mamy
ciastek.
na całą noc,
nawet więcej własnych ciastek, super.
Tu
świetnie, świetnie.
Dzięki.
jest lodówka, słuchajcie, więc częstujcie się śmiało, jedzcie co chcecie, tylko że niestety są same ciastka tutaj, więc...
Okej.
Okej, dobra. Nie, spoko, ciastka są, ciastka są spoko.
A ja lubię ciastka, w sensie, no, czekolada jest
Ja lubię ciastka też.
No, ciastka są spoko, no, więc nie wiem, czy was zaprowadzać po mieszkaniu, czy
spoko.
Yy,
Tak,
zrobimy to już jutro?
Okej, okay, dobra, dobra.
tak, tak, pokaż, pokaż,
To tu
No
pokaż, pokaż, jak to
się wchodzi, tu
dobra, no to chodźcie
wygląda wszystko.
masz takie...
jeszcze do góry tutaj, wbijamy do góry,
Yy, wow, te schody są
O, ale fajne
zobaczcie, tutaj mamy piętro.
wygodne.
schody, o kur...
Zawsze chciałem takie schody mieć właśnie, nie?
Mm, mm, mm.
Yeah, ej, serio, świetne, świetne.
Tylko bez poręczy są niestety, więc troszeczkę
Trzeba
I masz mały
niebezpiecznie, żeby ruszyć.
uważać.
parkour tutaj wręcz.
Ło, ło!
Wow, właśnie!
Wow!
O mój
No
Ła, moja
Boże!
właśnie.
Marcin!
kostka, moja kostka!
Wszystko git?
Ła!
Marcin, żyjesz?
Ła, moja kostka!
Roxu, czemu zrobiłeś takie straszne schody? Czemu, Marcin...
A, ła, ła.
No bo kurczę, no nie sądziłem, że, że ktoś tutaj nie, nie przejdzie przez tą dziurę, ale tutaj chyba nie, nie są dorobione te schody, wiesz, bo wydaje mi się, że, że tutaj, no nie no, muszę, muszę jakiegoś
A, w sumie... Masz zepsute schody, są dziurawe.
A
specjalistę poprosić.
Ewidentnie.
podaj mi rękę, po, po, podaj mi rękę.
Dobra.
Chodź, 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 chodź.
O, super, dzięki, dobra, dobra, dzięki, Rox,
Okej, dobra, elegancko.
Okej, grubo,
dzięki.
Słuchajcie, tutaj jest moje
grubo.
Wow, a tu...
stanowisko, proszę bardzo.
Tutaj, o kurde, tu nagrywasz Minecraft?
Widoczek mam naprawdę bardzo ładny.
Ale masz duży
No, tu nagrywam
Ale
ekran.
Minecrafta, wszystkie odcinki.
świetnie, świetnie. Ej, ale jaką, jaki masz widok spoza monitoru,
No właśnie, bajer,
Ha, dzięki.
yeah!
plaża. Wow, wow, jakieś góry w oddali, te bloki.
Stary, jakie góry w ogóle, jakieś piękne, duże budynki, o co tu chodzi?
Mega. A co to jest w ogóle, jakaś czaszka?
Co? Co takiego?
Yy, to jest jakaś skamielina chyba, nie?
Jeez.
Wiesz co, ja gdzieś to kupiłem, to jest ponoć jakiś, jakiś, jakaś wartościowa rzecz, to jest jakaś czaszka taka
A, a mogę
A,
diamentowa, czy coś w tym
wziąć?
to jest do kosmitów.
stylu, ja nie wiem. No
Oglądałem ten film, Indiana Jones.
Mogę wziąć?
właśnie, właśnie tak, no.
To ja to wezmę.
Bardzo fajna.
A, ej, ej, ja chciałem to...
Nie, nie możesz, zostaw to, od,
A.
Nie, nie, a, okej. Czy to ja, ja tu odłożę burgera.
oddaj, o, to miejsce.
Może.
Aha, dobra, no to chodź, chodź dalej. Tu jest montażysty, tu jest stanowisko mojego montażysty, proszę bardzo, on tu sobie montuje filmy, ale aktualnie go nie ma.
Dobra. Hmm, jest Windows, no, no, no.
Tam jest druga jadalnia, tu jest
Tu jest jadalnia.
Proszę, i jaki
telewizor, oglądam sobie
Jaki
telewizor!
odcinki wszystkie.
telewizor!
Bajer, dobra.
No nie, no, ale, ale jeszcze nie podłączyłem go do prądu niestety, więc...
Wow!
Ej, to może zrobimy nockę.
Kur...
Pogramy sobie w Minecrafta na telewizorze.
No, w Minecraft.
No jak najbardziej, słuchajcie, możemy nockę zrobić, ale kurczę, może jutro, panowie, ja dzisiaj naprawdę jestem padnięty,
Świetna, świetna... Jutro?
Jutro?
no. Ale możecie zostać, zostańcie.
Okej, w sumie, okej, czy to chcesz iść spać, tak?
No poszedłbym spać już niestety, no.
To świetnie, idź spać, świetnie,
Okej, okej, dobra, spoko, to my tu posiedzimy.
Tak?
idź spać, stary, tak, my sobie poradzimy, jakby oprowadziłeś nas po domu, poradzimy sobie, tak, no,
Ta, jasne, no. No. Dzięki. No, no.
Okej, dobra, ale jutro rano będzie już, ten, zagramy sobie w Minecrafta we trójkę.
no. Tak, świetnie,
Tak, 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 okej.
Tak?
rewelacja,
Dobra,
Tak,
naprawdę,
elegancko, no to słuchajcie, ciasteczka macie, tak?
dobra.
Tak, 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 mamy, nawet mleko, dzięki,
Tak, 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 dzięki wielkie.
Dobra, no to
dzięki.
No.
na razie, trzymajcie się,
Dobra, cześć, cześć,
No, do, do rana,
siemanko, idę do sypialni.
cześć. Dobra.
cześć.
Teraz patrz, stary, gdzie idzie do sypialni. Bo tu jest tyle tych sypialni.
No, trzeba go śledzić. Trzeba go śledzić.
Myślisz, że nic nie podejrzewa? To nie było dziwne, stary, co robiliśmy? To, bo to jakby...
E, panowie, co tam?
Nie, nic, czaj,
Nic, patrzymy jak schodzisz po schodach.
A, fajnie, dobra.
ta, ta jest spoko, cool, ładnie.
Cześć!
Fajne schody, dobranoc.
Na razie.
Bardzo fajne. To, to nie było podejrzane?
Patrz, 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 patrz tam na lewo, na lewo poszedł.
Czekaj, widzę go.
A nie, jednak na prawo, na prawo poszedł.
Tam jest jakieś łóżko, widzę, ale... Okej.
Ale nie, on poszedł gdzieś na prawo, na prawo poszedł.
Dobra, dobra, okej, zaraz go znajdziemy.
Czekaj, trzeba po... O, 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 idzie, idzie, idzie.
Dobra, okej, okej. Gdzie idzie?
Idzie tam, idzie, idzie, idzie do...
Gdzie go idzie? A, tam jest, widzę, dobra.
On tam idzie, a gdzie, gdzie on wszedł?
Okej, widzę, widzę, widzę. Okej, stary, wiesz co, po pierwsze chciałem ci powiedzieć, ta chata jest serio taka wypasiona, a, a po drugie, y, jakby, y, y, myślisz, że on ma twardy sen?
No. Pa, pa, pa.
W sensie jakby nie, nie budzimy go?
Będziemy się skradać.
Nie daliśmy mu żadnych środków nasennych ani nic, może, może się budzić.
No, wydaje mi się, że nie będzie okej.
Eee. Dobra, zęby umyte, idę spać.
O, idzie spać, stary.
Super, dobra, elegancko.
Ej, myślę, że możemy powoli iść, możemy iść powoli.
Dobra.
Tylko musimy być cicho, idziemy po schodach. Ej, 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 patrz, patrz, patrz.
Właśnie tak, okej, okej, tylko stary, nie możesz? Dobra, on się chyba kładzie.
Patrz, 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 tutaj tędy można.
Tak, już jest w łóżku, dobra, super. Okej, stary, tylko jedna, jedna sprawa.
Pa.
Nie spadnij, wiesz, tak jak ostatnio. Czekaj, tu, tędy myślisz?
Dobra, okej. No, lampą, po lampach, patrz.
O Boże, Marcin, na pewno uważaj, bo jak spadniesz, stary, tylko budzisz.
Pa. Pa. Cicho, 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 dobra, spokojnie.
Dobra, okej, okej, dobra, okej.
Ej, dobra, on śpi, ej, on śpi na brzuchu, co jest z nim nie tak?
Okej, ta, ta.
Jakby jakiś dziwny okaz nam się trafił, wiesz?
Wow, dobra, to tak, tak jeszcze nie widziałem, że ktokolwiek spał. Wiesz co?
Dziwny okaz, naprawdę.
Położę, stary, ten łapacz snów.
Ale to nad głową musisz położyć, żeby zadziałał.
No ta, przydałoby się. Czekaj, wiesz co? Wezmę jakieś bloczki.
No.
O nie, nie ma czego tu zebrać. To wszystko jest zrobione z jakichś twardych materiałów.
Czekaj, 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 czekaj.
Wiesz co?
O, wezmę.
Teoretycznie mogę... Z... Co jest?
To, to weź, no, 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 to weź.
No, półpłytkę. Czekaj, na półpłytce to postawimy.
Być mega cicho. Dobrze, że chrapie, to znaczy, że śpi.
Okej, dobra. Tak, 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 tak.
Mm.
No, i to jak mocno chrapie.
No.
Czekaj, czekaj, jak to, jak to rozstawić?
Ej, ale mega dziwne, że śpi na brzuchu, naprawdę.
To jest naprawdę dziwne. Czekaj chwilę, a nie, nie zadziała, stary, jeżeli...
No.
O, tak postawimy, to teraz działa.
No, okej.
Okej? Wskakujemy, stary, naraz, okej?
Dawaj.
Trzy, cztery... Uważaj.
O.
Trzy, cztery... Wow!
O kur...
To jest sen! Udało się!
Ej.
O czym śni Roxu, stary?
Ej, patrz, tu są wszędzie diamenty.
Wszystko jest z diamentów. To jest jego chata, ale on jest jeszcze bogatszy.
Jeszcze bogatszy, patrz, nawet toster ma.
What the hell? Toster? On nie miał tostera.
Też bym chciał toster, no nie miał.
On, on takich rzeczy nie miał. Wow.
Nawet kawę, no nie.
Uhuhu!
Y, Ro
Pa,
Miliardowa
Roxu?
pa, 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 jest, jest tu.
subskrypcja wbiła!
O, siema Roxu!
<laughs> O,
Siema.
Y, co tam?
cześć, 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 co wy to robicie, panowie?
Y, wy przyszliśmy cię odwiedzić, nie pamięta?
Yy, tak.
A, nie pamiętasz.
Nie.
A, to słuchajcie, dzisiaj będziemy świętować, chodźcie, chodźcie, chodźcie do
Co świętujemy
Co, co świętujemy?
kuchni.
jakby?
Miliardową subskrypcję świętujemy.
Miliardową
Wow,
Dokładnie, dzisiaj wbiłem.
subskrypcję.
gratuluję, gratuluję, piona, piona.
Piona, piona, piona.
Okej, piona, piona. Gratulujemy, gratulujemy. Wow, czyli...
Dokładnie, słuchajcie, mamy tutaj ciasto. Ej, muszę jakiś specjal zrobić na tą miliardową subskrypcję. Ja cię kręcę.
E, jej!
Bierzcie ciasto.
No dobra, jemy ciasto.
Yy, tak, ja, ja, ja wezmę, o, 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 o,
Znaczy, jakby nie jestem głodny za bardzo, ale wow, fajnie widzę, że się powodzi.
A, ale, ale...
ciasto dostałem, super!
A, a co, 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 co tam, po co przyszliście?
Ej, a, a skąd ty masz te wszystkie bogactwa
Co?
E, właśnie, wow, wow.
jakby?
Wiesz co? Nie wiem w sumie skąd ja je mam tak naprawdę.
Yy...
One tu były już i, i... O,
A.
Okej.
właśnie, ścianę rozwaliłem, ale mogę
Ej.
A.
zastąpić blokiem diamentu na przykład.
Wow, ej, a
Wow!
Mam, słuchajcie, mam nieskończoną ilość bloków diamentów, ja tego nie
słuchaj, Rox, y... Wow!
Wow, gratki!
rozumiem i patrzcie, mogę wam
O, o
Wow!
dać ile chcę, mogę dawać staki wam, nic się nie dzieje, nie?
stary! Ej.
Mogę nawet, nawet wysadzić ten cały dom i, i później go odbuduję blokami
O Jezu, czemu to jest sen? Dobra. Y, nie, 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 czy może nie rozsadzaj, może nie rozsadzaj, Roxu,
Nie, nie, nie rób tego, nie rób
diamentów.
nie, wszystko jest dobrze.
tego, nie, nie, wszystko jest
Wszystko jest, jest git, jest
Aha.
okej, wszystko jest okej.
git, stary, jest, jest okej.
Ale czuję się tak dziwnie, ponieważ powiem wam, naprawdę, mogę wszystko, nie? No mogę wszystko zrobić, kurczę, no.
Okay. Okej, kozacko, kozacko.
Wow.
Ej, Roxu, a umiesz latać?
Nie wiem, stary, nie wiem, nie testowałem tego, a, a myślisz, że umiem?
A, no na pewno.
Nie wiem, stary, myślę, że to kwestia, żebyś uwierzył w to.
Co wy mówicie?
Mi się wydaje, że tak.
Czekajcie, czekajcie, spróbuję jakoś. E... O!
O, o, umiesz latać!
Wow! Patrz, on lata.
Ty, ja latam, naprawdę.
Wow!
A jak to się stało? Przecież latanie jest niemożliwe.
Nie wiem.
Yy, jakby...
No, widocznie jest możliwe, dla chcącego nic trudnego.
Um... Okej.
O.
Dokładnie.
Wow, patrzcie. Ha, dobra.
Wow, wow, Roxu, go nie napsał, jest ba- e, cześć.
Ej, super, super umiejętności dostałeś.
Słyszycie to, panowie?
Dzięki.
Ej, co jest?
E, tak, rzeczywiście.
A?
Ej. Co my mamy zrobić?
Roxu, co, co teraz?
Co, co się
Ej,
E, jakiś
dzieje?
apokalipsa? Co, co się dzieje?
pomysł?
E, wiecie co?
Ej, czy...
Słuchajcie, musimy uciekać. Musimy uciekać czym
E, uciekać? Jak, jak
To ta,
prędzej.
uciekać?
ta droga chata nie ma jakichś bunkrów?
Wiesz co?
Nie masz czegoś takiego, że się schowali?
Nie wiem, nie wiem, chyba nie, ale wiem, ale mam helikopter.
Masz
Mam
Masz
helikopter.
helikopter w mojej firmie, ta, która jest tutaj obok i myślę, że
helikopter. Wow.
Okej.
Yy,
musimy, musimy nim odlecieć.
Okay. E, dobra, to...
Okej, a jak mamy się dostać tam jakby?
Musimy pójść na nogach, słuchajcie, musimy pójść na nogach.
Aha, okej,
Okej.
Mam nadzieję, że przeżyjemy.
dobra.
Chodźcie, chodźcie, ja mam mieczyk tutaj jakiś sobie wymyśliłem.
Do... Do, dobra, okej, okej, dobra. Mamy w sobie dużo diamentów, to zawsze możemy, wiesz, zrobić jakieś rzeczy.
Wow, ale masz mieczor.
Ja wezmę w ogóle... Ej, Roxu, mogę wziąć trochę twojego płotu? Troszeczkę?
Weź trochę, no jasne, ja go odbuduję.
Dobra, okej, to wezmę trochę tego płotu.
Co to za insekt? Nie, nie lubię insektów.
Nie, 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 nie wiem, nie wiem, przepraszam, a to dobra, to zabij go.
Ej, chyba się apokalipsa, panowie, zaczyna, bo ja jakiegoś robala zabiłem. Gdzie wy jesteście?
No właśnie ewidentnie, no tutaj, tu, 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 tu.
O, idziecie, dobra.
Czy to jakby, to jest ten budynek?
Słuchajcie, to jest ten budynek, tak, to jest ten biały, ten pierwszy z brzegu.
To, to jest twoja firma?
Musimy dostać
E, no,
Okej.
się do samej góry.
tutaj.
Wow, ale co twoja firma robi właściwie?
O kurde.
Słucham
Ty masz...
Co twoja firma robi, no?
jeszcze raz, co ja robię? Yy, kurczę, nawet nie wiem.
Nigdy nie mówiłeś, że masz firmę.
Ja, ja nie wiem, bardzo dziwnie się czuję, nie potrafię sobie nic przypomnieć.
To jest twój budynek.
Tak, to jest mój
Okej.
Taki wielki.
budynek, ja tylko wiem, że mam firmę.
Damn! Ile to ma pięter w ogóle?
Ej, ale ciemno tu strasznie.
Jakie tu masz rzeczy jakieś?
Tak, ale słuchajcie, czy windy działają?
A?
Windy działają.
Idę zobaczyć, czy windy działają.
Czekaj, winda, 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 gdzie jest winda? Tu jest winda gdzieś?
Nie, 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 windy nie działają, musimy iść po schodach.
Nie, tu są...
Chodźcie po schodach,
Idziemy po schodach.
Czekaj, gdzie masz windę?
idziemy po schodach.
Co się dzieje?
Tutaj, tutaj.
O, o, panowie, co się dzieje?
Wow, wow, uciekajcie!
To się... O nie! O nie!
Co się stało? Wow! Roxu, żyjesz?
Wybuchło coś!
Co się stało?
Budynek mi wybucha. Co się
Czemu to coś
Co się stało?
dzieje?
wybuchło?
Trzeba uważać,
Nie wiem, musimy...
Panowie, panowie, co się, co się dzieje?
uważajcie pod nogi.
Co jest grane?
Uważajcie pod nogi, chłopaki.
A...
Słuchajcie, musimy, musimy szybko, szybko uciekać.
O mój Boże, tu jest trup!
Gdzie?
Co?
Jest trup. O co chodzi, Roxu? Czemu w twojej firmie jest jakiś trup?
To jest twój pracownik.
Nie wiem.
To jest twój pracownik?
Nie znam tego pana.
O nie!
Okej. Co, co, co?
I co?
A co jakieś potki?
Nie ma go już.
Co to jest?
Okej, po co nam potki?
Nic nie widzieliście.
Co się dzieje w ogóle? Czekajcie, panowie.
Regeneracja, natychmiast leczenie.
Eee, o co chodzi? Ja, ja, ja jestem naprawdę bardzo, bardzo zagubiony.
Okej. Ej, chłopaki.
Ja chcę zobaczyć...
Chcecie szybkość?
Słuchajcie, nie, nie, nie. Musimy się stąd wydostać.
Ja, ja, może chodźmy stąd.
Bierzcie te potki, panowie, mobilizacja i uciekamy.
O mój Boże, tu też jest trup! Panowie, na dole też jest trup.
Gdzie?
Gdzie?
Yy,
O shit,
Jaki trup?
na dole.
rzeczywiście.
Gdzie, gdzie jest ten?
A że...
Tu jest, tu jest, tu
Okej?
Ej, to twój
jest winda, na pewno windy nie działają.
Ej, panowie, ja nie wiem, co tu się dzieje.
pracownik kolejny?
Ja nie wiem, co się tutaj dzieje.
E, a, jeszcze jedno. W windzie też jest trup. I, i, i są miecze jakieś?
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Gdzie jesteś?
Jabłuszka? E, na, na parterze, panowie, gdzie jesteście wy?
Okej.
Tutaj, chodźcie.
A, idę, idę.
Co to jest grane? Co, co tu jest? Jakieś potki.
Ja nie wiem, co tu jest grane. Przyszliście i zacząłeś coś dziwnego tutaj.
Co to?
E, Roxu, ktoś
O mieczy.
Czy ja?
wymordował chyba ci wszystkich pracowników, to chyba ta apokalipsa jest naprawdę. E, mówiłeś, że masz helikopter, tak?
E...
To prowadź, stary, szybko.
Tak, mam helikopter, na samym dachu jest.
Musimy uciekać jak najszybciej.
Idziemy, chodźcie, chodźcie, idziemy.
Ale...
Idziemy, idziemy do helikoptera.
Ale pro, prowadź, prowadź, Roxu.
Co jest grane?
Musimy dojść na samą górę, słuchajcie. To może nie być łatwe, ale naprawdę nie wiem, co się tu dzieje, panowie.
O mój Boże. E, to jest bardzo, bardzo dziwne, cokolwiek, i ta dziura jakby nic nie czaje.
O nie.
To jest najbardziej poprany, e, nie totalna rzeczywistość, jaką widziałem.
Ej, mamy iść... A, na samą górę, tak?
Tak, na samą górę, no.
O mój Boże, to jest ogromny budynek.
O kurde! O kurde!
O nie!
Co to jest? O mój Boże, czy,
Uważaj, uważaj!
Uważaj!
czy wybucha? O,
Shit, shit, shit,
Panowie, pomóżcie mi!
e, Roxu, co to jest?
shit! Atakuj ich! Atakuj!
O nie, o nie, muszę czekać.
Moja firma, co się dzieje?
Okej, dobra, pokonani.
O,
I ale dziura!
to mnie prawie zabiło, cokolwiek ty masz, Roxu, w tej firmie, to jest przerażające.
Ej, co to za dziura?
Nie, no ja będę musiał to odbudowywać znowu blokami diamentu, ja nie wiem, no.
O nie, straszne.
O nie, uważaj!
Blokami diamentu. Roxu, co, co jest grane?
O!
Czemu? Wiesz, wiesz co, stary, powinieneś zainwestować w ochronę, wiesz?
Ja nie wiem, ja nie wiem, musimy uciekać.
Nie żeby coś. I co tu robię? Martwy ja, przebrany za...
O, kolejni są! Kolejni są!
O, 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 co tu robię?
Dealerek.
Czemu ja nie żyję?
O, shit!
Nie masz jakiejś może zbroi
Shit!
Już się
O!
diamentowych czy coś?
ratuję, W K. Zbroję? Tak, będę mieć zbroję, będę mieć
O!
Tak, e, wiesz co, bo to jest do, dobry
zbroję, tylko tego ostatniego muszę zabić.
O!
moment, żeby ci powiedzieć, Roxu, e, nie żeby coś, ale to jest sen, okej?
Co?
Okay?
Tak, to jest sen. Weszliśmy do twojego
Jak sen?
We, weź się utrzypnij może, dasz radę jakoś się obudzić może, bo to nie jest dobry sen.
snu.
To nie jest dobry sen.
Eee, próbuję, ale nie mogę.
O!
Y, czy...
Czekajcie, dam wam diament... Jak, jak mogę?
To dlatego możesz latać, bo ty możesz latać, pamiętasz, stary?
Jak sen?
Ty pamiętasz o tym, że możesz latać.
Tak, to jest twój sen.
No to ja chcę się obudzić w takim razie.
Włamaliśmy się do twojego snu.
Jak się obudzić? Macie
Y,
O, zbroje,
tutaj zbroję.
nie wiem, bo jakby...
zbroje, zbroje.
Okej, okay, bo jak masz świadomy sen, to możesz robić cokolwiek zechcesz w tym śnie, więc po prostu, stary, uświadom sobie, że możesz to wszystko kontrolować.
Tak, tak. Pomyśl o czymś i to się stanie.
No tak, no to w sumie tłumaczy latanie, diamentową podłogę.
Nie!
Tak, bo jakby nie miałeś takiej diamentowej podłogi przed chwilą jeszcze, dobra, chodźcie panowie
O!
Chodźcie do góry, słuchajcie, jedynym, jedyną opcją, żeby, żeby wyjść z tego snu...
szybko na górę. Jakieś koksy, dobrze. Wydaje mi się, że powinniśmy po prostu pójść do tego helikoptera, wtedy to będzie koniec snu pewnie.
Nie wiem, jak uciec? Próbujmy, może trzymajmy się tego, co wymyśliliśmy. Ten
O nie,
Okej.
sen w końcu musi się skończyć, słuchajcie.
kolejny! Kolejny! O, oni mają jakieś efekty!
Dobra, po prostu toczmy się z tym flow, co leci. O mój Boże, to jest
O!
O nie!
straszne!
Spadliśmy!
Co tu się dzieje?
Gdzie my jesteśmy?
Słuchajcie, sny zawsze kończą się...
Spadliście, panowie, gdzie wy jesteście?
O shit!
Idę do ciebie do góry już.
Bo ja jestem na tym piętrze z jakimiś magami.
Idę, idę, idę.
O co tu chodzi?
Ale ja mogę latać przecież w takim razie.
Roxu, ale ty masz popaprane sny, stary.
Latam.
Co jest grane?
Do...
Ej, miałbyś może jakieś mieczyki dla nas?
Ej, gdzie wy jesteście, chłopaki?
Bo...
O, tu jesteście.
Co miałbym dla was?
Mieczyk jakiś, bo ja nie mam żadnej broni, a naprawdę by się przydało.
Tak, mam mieczyk. Trzymajcie mieczyk.
Cokolwiek.
Macie, macie jakiś diamentowy mieczyk. Ja nie wiem, skąd ja to biorę w ogóle, te diamentowe miecze. Tutaj jest.
Shit!
No bo to jest twój sen, możesz stworzyć cokolwiek zechcesz, musisz to uświadomić sobie.
Ja wiem, ale ja nad tym nie panuję, słuchajcie. Trzymajcie, trzymajcie mieczyk. Macie, musimy sobie poradzić. Musimy dostać się do tego helikoptera.
Ej, w sumie to ci bardzo zazdroszczę, wiesz?
Później zobaczymy, co będzie dalej.
Mieć świadomy sen, naprawdę.
No, fajna sprawa.
Ha.
Wow, ale z drugiej strony masz przerąbany ten sen, więc naprawdę nie wiem, to jest bardzo, bardzo mieszane.
Ale z drugiej strony powinienem się obudzić, jak będzie jakieś zagrożenie, czy coś w tym stylu, a teraz
Uciekajmy, uciekajmy do góry. O nie, kolejni.
No niby tak, ale widocznie nie traktujesz tego jako zagrożenie, bo...
uciekamy przed apokalipsą.
Nie, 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 czemu to traktujesz jako zagrożenie, stary?
O!
Yy, powiedz,
No właśnie ja to traktuję jako zagrożenie.
yy, powiedz mi jedno, jakby, bo to jest twój sen, no nie? I masz tutaj firmę, czy ty jakby w prawdziwym życiu, yy, bo tamten dom to jest twój dom, czy ten budynek naprawdę to
Tak?
O nie, co tu jest na górze?
jest twoja firma?
Nie, nie, to, to nie jest moja firma, to jest jakiś budynek po prostu obok, chyba jakiś mieszkalny.
Chłopaki! Chłopaki!
Okej.
Chłopaki, uważajcie na górze.
Co jest? Grane.
Co to jest?
Jest coś wielkiego.
Wow! To już jest przerąbane.
Czekajcie, ja muszę z nim, ja nie mogę umrzeć we śnie, więc ja...
Roxu, na co ty wpadasz? W ogóle, one cię atakują w ogóle?
O!
One się atakują, dlatego ty nie odczuwasz tego jako zagrożenie.
O!
One nas tylko atakują.
No właśnie.
Ej.
Wszystko jasne.
Okej. No to, no to może słuchajcie, jakaś ekscytacja, jakieś ciekawe wydarzenie.
O mój Boże.
Może weźmy ten
Ty.
O, tu jest jakiś dobry miecz.
helikopter, może polatajmy nim trochę, jakieś, zróbmy jakieś triki.
Ej, kolejny trup.
Dobra, dobra, okej, dobra.
Rzeczywiście.
Czyli po prostu musimy polecieć helikopterem w przygodę i może wtedy się obudzić, jeżeli będzie się, zawsze, kiedy dzieje się coś takiego super, wiesz, mega wielkiego w moich snach, to zawsze się wtedy budzę.
Tak, i rozbijmy się może tym helikopterem, to wtedy muszę się obudzić.
I może to jest ten sposób, żebyś ty się obudził.
Właśnie. Tak, rozbijemy się helikopterem, chodźcie. Bo
Okej, wydaje mi się, że jesteśmy
Ale tak, wy tak serio,
wy jesteście w moim śnie, tak?
dosyć już
poważnie
Ja was też
wysoko.
chcecie się rozbić helikopterem?
wyśniłem, tak?
A, Roxu, tylko wiesz, że jak
No tak, no ja was wyśniłem, więc wszyscy się obudzimy, panowie, no.
O nie!
zginiemy w śnie, to zginiemy naprawdę.
Wow!
O mój Boże, co się dzieje?
Wow!
Czy, czy tam coś wybuchło znowu? Czy mi się tylko wydawało?
Tak, tak, wybucha
Nie wiem, ale ten budynek,
O M G.
ciągle!
słuchajcie, powoli się wali, więc musimy się pospieszyć.
Co się dzieje?
Musimy coraz... O nie!
Co to za gigant? Dobra, panowie, wijemy, wijemy do góry, chodźcie.
Chodźcie do góry. Ej, to co, rozbijemy się helikopterem, bo wy jesteście moją wyobraźnią, tak?
Idę, idę. Ale no nie do końca właśnie.
E, czy... Zał... Tak, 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 totalnie.
Okej, no dobra, no to mamy, mamy plan.
Totalnie. Jakie tu są dziury?
Okej.
E, totalnie, wow, panowie, tu jeszcze coś wybucha.
Co to za ryba? Patrzcie, ryba, ryba sobie wymyśliłem.
O.
Co?
No nie wierzę.
Wielka ryba, z nadnia wody.
Ej, co by tu jeszcze zrobić, słuchajcie, bo ja już się przestałem trochę bać, jak to jest sen.
E, no właśnie, musisz się wystraszyć, Roxu.
Hmm, chciałbym na przykład wyczarować sobie lodówkę.
Cześć, y, Roxu?
O, <laughs> i mam lodówkę, ej.
O! O!
Okej.
Okej. Dobra, czekajcie, a wezmę sobie ciasteczka na przykład z niej.
Czy mam pomysł, jak cię wystraszyć, stary?
Mogę sobie wziąć ciasteczka na przykład?
Y, nie wiem, to jest twój sen, więc...
Mogę sobie ciasteczka, to co panowie? Przerwa na ciasteczko? Macie.
Y, okej, okej, w sumie twój świadomy sen.
Wow.
Y, halo?
Wow, to jest naprawdę wygodne dla
Ja, ja też
Nie wiem, czy ja chcę stąd wychodzić,
ciebie.
chcę, ja też chcę.
słuchajcie.
O, okej.
Ja chyba tu zostaję, skoro tutaj mogę sobie wszystko
Co?
Nie, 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 nam się to
wymyślić.
Nie, jest
Te
nie podoba aż tak.
apokalipsa, musimy uciekać.
ciasteczka są pyszne.
Stary, to jest dla ciebie fajne, bo ciebie to nie atakuje to wszystko. Nas to naprawdę chce zabić.
Tak.
Traktuję jako intruzów, twój umysł.
No ale panowie, to tylko sen jest, dajcie spokój, no. Chodźcie, polecimy tym helikopterem może, zobaczymy jak on
Ale jakby... Ech.
Eee, Okej, dobra, to czekaj, jak mamy tu wejść?
wygląda.
Gdzie są schody? Tu są schody? Au,
E, tylko gdzie ten
Tak, tu są schody.
wow.
helikopter może być?
Uważajcie, bo tam na dole są rybki.
Coś mnie atakuje nadal jeszcze. O mój Boże, dobra.
Hmm.
Roxu, o czym ty śnisz? Dlaczego nas leżące ryby
O, mogę latać.
Lata latające
atakują?
Nie wiem, jakoś tak.
jakieś ryby w twojej firmie to jest najbardziej poprany w jakim sen, jaki byłem.
Ej, tu jest chyba dach, nie?
I martwi ludzie.
Tak, tu jest dach.
Napra wow!
Gdzie wy jesteście?
O nie, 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 nie!
Bo ja latam i was szukam.
Jestem na takim piętrze, gdzie były toalety i z tej toalety wyszło mnóstwo rybek.
Wow! Wow, ile tego?
Roxu, to jest co najmniej dziwne.
Ile tego?
Hmm, a czekaj, ja mogę się na przykład przenieść do was? Myślę, że mogę.
Uh, nie powiedziała, chyba tak, możesz
O, jestem, cześć, przeteleportowałem się.
Wow!
teleportować. Chyba masz jakiegoś,
O shit!
O nie, uciekajcie!
jakbyś miał opa. O nie, stary, te rybki są
Co to za rybki?
O shit!
mega irytujące. Wiesz, jak one nawalają?
No.
One spamują.
Już, już, już giną, już giną,
O, okej.
Dobra, ja wieję, ja wieję.
już giną, panowie, spokojnie.
Ja po prostu nawiewam, ja nie patrzę na siebie.
Ej.
Okej, dobra, zabijam rybki. Idziemy dalej.
Roxu, tu nie ma żadnego
A...
Ej, czy to jest już tu?
helikoptera.
Czy to...
Ale fajnie. Kurczę, latam sobie, nie?
Roxu, gdzie jest ten helikopter? O, ty możesz latać, no właśnie. Ty nie możesz pójść do helikoptera?
Um, wiecie co? Chyba jeszcze wyżej mi się wydaje. Jeszcze wyżej chyba musimy. To chodźcie, tutaj podlecimy sobie.
Jeszcze wyżej?
O.
O shit.
Panowie, polećcie ze mną, stójcie!
Ale ja nie możemy latać, nie
Co?
Polećcie ze mną.
możemy latać. To ty możesz latać.
No, no to
Czemu nie możecie?
To jest twój sen. O mój Boże, coś jeszcze wybucha.
jest twój sen. Wow!
Roxu.
Co się stało?
Y, nie wiem, ale to jest...
Wiem, że... No dobra, no nie możecie, to nie możecie, no ale
Czekaj, to się wyspiemy, bo tu już
Nie.
powinniście w sumie.
chyba nie ma potworów, tu nie jest tak strasznie. O, Marcin, coś chyba wybucha, tam było T N T ukryte.
O! O!
Oh shit!
Wow! Padłem na dół!
Panowie? Cokolwiek się dzieje,
Ja też jestem na dole.
Halo?
jest dziwnie... Roxu, dobra.
O, cześć Roxu.
Chodźcie do góry, chodź, chodź do dealerka.
To jest dziwne... Roxu, jedno pytanie, czemu atakują mnie kaczki? Czemu w tym budynku są jeszcze kaczki?
E, nie mam pojęcia. Ja, ja nie wiem, ja nad tym nie panuję,
Bo to już jest najdziwniejsze.
Yy...
słuchaj. Wolisz ten Ender Dragona na przykład?
O.
I zobaczmy, jak się walczy ze smokiem albo z czymś jeszcze.
Nie, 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 nic takiego nie rób, stary.
Nie, nie, nie myśl o tym
Co wy o tym
Yy,
nawet. Nie
myślicie?
czekaj, bo jakby teoretycznie twoje sny mogą zdradzić jakieś twoje lęki.
myśl o tym, Roxu.
Czy ty się boisz kaczek, Roxu?
Ha, nie, ja się boję na przykład, wiecie czego? Ja się boję chyba piorunów, ale w sumie...
Piorunów.
Hmm, piorunów, dobra, okej, wiesz co, to może o tym nie myśl.
Tak, no.
Wow!
Yy, okej, chyba wiem, czego też się boisz. Myślałeś kiedyś o jakimś
Czego się boję?
Boisz się wielkich ogni.
wielkim, zielonym yy, potworze, ogromnym?
O!
Jaki on jest duży!
No właśnie!
O!
O mój Boże!
Zabijcie go, ja, ja, nie, ja nie chcę do niego podchodzić nawet. Ja
O!
E, dobra, to my sobie może jakoś damy radę i...
sobie popatrzę.
Czy tam jest helikopter?
Albo dobra, pomogę wam, czekajcie, pomogę wam.
Czy za tym potworem jest
Ja
Tak, jest
helikopter?
podlecę.
helikopter!
<laughs> Ja dam mu radę, proszę bardzo, patrz.
What the hell? Dobra, y... ej panowie, dobra, biegnijmy może do helikoptera, szybko!
Tak, tak!
Jest helikopter, biegniemy.
Dobra, biegniemy!
Jestem w helikopterze!
Wow!
Jestem.
A kto umie prowadzić? Ktoś? Czy...
Rox, umiesz prowadzić helikopter?
Nie, ja nie umiem. Nie umiem.
Ale to twój sen, wymyśl coś!
No dobra, to czekajcie, gdzie tu jest? Nie ma żadnych przycisków, panowie. To chyba dlatego, że nie umiem po prostu prowadzić helikoptera, widzicie to?
Na, naprawdę. Jakby to jest morał twojego snu, że nie potrafisz prowadzić helikoptera i odpalić.
Serio?
To czekaj, dobra, okej, no to, to, to spróbujemy. Ja tu zrobię sobie przycisk, wymyślę.
Weź się bardzo skup, bardzo się skup, stary, okej? Super się skup, wyobraź sobie, że jest przycisk, który możesz sterować helikopterem, okej?
Czekaj, już. Dobra, są trzy przyciski, słuchajcie, i wyobrażam sobie, że wszystkie trzy wciskam i odlatuję tam, gdzie chcę.
Okej. Tak.
Okej, dobra.
Dwa i trzy.
Wow!
Wow! E, r,
Wow! Wow, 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 wow.
Wow.
e, Roxu, cześć!
O, jaki miałem sen, nie?
Wow, twoja sypialnia jest niesamowita! Czemu nam nie pokazałeś tej sypialni? <laughs>
Cześć. Co wy tu robicie?
<laughs> Jaki sen miałeś?
E, nic, nie, o chacie obudziliśmy niechcący, sorry.
No, przez przypadek.
No, totalnie.
Aha, okej, no dobra, spoko.
E, w ogóle, masz, masz może kill off? E,
Jaki miałem sen, panowie? Ej, M W K, co ty tu masz? Co, co to za mieczyk jest?
To? Yy...
e, co? Co się dzieje? Panowie, okej.
Wow, ej, jakiś mieczyk miałeś przy pasku tam z tyłu.
Wow, nie, nie wiem, o co chodzi.
Nie, wydaje ci się?
Marcin, spiesz, spiesz, łapacz snów.
Nie? No dobra, jaki miałem sen, ej.
E, wiesz co, Rox, spoko, wiesz co, my jednak nie będziemy mogli nocować, bo nam wypadło e, pilne spotkanie w...
Opowiedzieć wam o, o nim? Pilne spotkanie wam wypadło,
Tak, tak, bardzo, bardzo pilne, bardzo
Tak.
ale byliście w tym śnie, naprawdę, super sen,
pilne, tak. Już,
Ta,
powiem wam.
już czekają na nas.
byś, nie, nie, nie wierzę, nie, wow, musisz to jakieś opowiedzieć, stary, naprawdę, to będzie, y, to my wpadniemy, opowiesz nam kiedyś, stary, będzie nieźle.
<laughs> Ja.
Dobra, y,
Tak, będzie super, nie? To
Jaki
to Roxu, trzymaj się.
my spadamy, my, my spadamy, cześć!
sen.
Ta, fajnie, fajnie było.
No dobra, na razie, traficie, nie? Do wyjścia, cześć.
Siema!
Ta, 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 dam radę. O mój Boże, stary, to było, to, to, to było dziwne.
Co to był za sen?
Tyle mogę ci powiedzieć.
Mega dziwne.
Okej, okay, wiesz co, chyba będę musiał dać małą przerwę od tych snów. Chyba że...
No...
Hmm.
Może ktoś kolejny?
Wiesz, stary, mam jeszcze jedną osobę na liście, której stary sen chciałbym bardzo zobaczyć.
Kogo?
Wiesz, co to będzie? Jak myślisz, czyj sen zobaczymy w kolejnym odcinku? Napisz w komentarzu.